Cześć. Dzisiaj opowiemy sobie o historii Jimmy'ego Donaldsona, czyli Mr. Beasta. Jest to biografia tego youtubera, który wzbogacił się na swoich kilkunastu błędach oraz na jego wspólnych kolegach. Akt pierwszy. Początek z pasji. Nie miałem nic, tylko komputer, mikrofon za $10 i pomysł, że ktoś może to obejrzy. Tak opowiadał Mr. Beast. Młody Jimmy miał 14 lat i mówił tak. Może jeśli będę wrzucał filmy codziennie, w końcu mnie coś zaskoczy. Tak właśnie mówił Jimmy. Młody Jimmy. Miał on wtedy około 11-12 lat. Wrzucał na kanał Mr. Beast 6000, który miał 0 subskrybentów. Akt drugi. Obsesja i przełom. <clears throat> Nie miał pieniędzy, ale miał coś, czego innego nie da się kupić. Obsesję oraz cały czas o tym myślał. Obsesję na punkcie zrozumienia platformy. Platformy YouTube. Próbował na YouTubie już kilka razy. Pod pseudonimem Mr. Beast 6000, tak jak wam na początku mówiłem, oraz Mr. Beast 122, ponieważ tamte nazwy były zajęte. Scena, jak liczy od pierwszego do 100 tysięcy, jego pierwszy viral miał 190 tysięcy wyświetleń. No niestety wybił mu się tylko jeden raz w latach 2013-2016. A Jimmy powiadał tak. Jeśli ludzie zechcą czegoś szalonego, dam im to coś, czego jeszcze nie widzieli. Tak miał potencjał na ten kanał. Naprawdę chciał, żeby całość była pokazana od boku, żeby nie było ustawień całego tych jego filmów. Tylko żeby było pokazana prawda. Tego, czego inni nie pokazują, bo inni robią to od niechcenia. On miał pasję naprawdę na tym. Akt trzeci. Potęga oraz dobro.
Bezdomny powiadał do Jimmy'ego. Czy to żart? Jimmy ze łzami. Nie, to początek czegoś większego. Ludzie myśleli, że to tylko show, ale dla niego to była misja. Misja, która jakby tykająca bomba. Przeciąłbyś jeden kabelek, wszystko by się spieprzyło. Wasza widownia by was nie lubiła. Akt czwarty. Wzbijanie się oraz imperium Mr. Beasta. Asystent do Mr. Beasta powiadał tak. Mamy miliard wyświetleń w miesiąc. A Jimmy mówił, a ilu ludziom pomogliśmy w tym miesiącu? Były to lata 2020 na przełomie do 2023. Naprawdę. Widzowie, posłuchajcie mnie. Jimmy wybił się na swoich kilku błędach oraz na tym, że miał twórczość, miał pomysły do tych filmów i miał chęć. Naprawdę chciał, żeby to było czymś, czego nie może spieprzyć. Chciał, żeby to był taki jeden, jedyny kanał, który będzie dobry. On w 2017 nie wiedział jeszcze, co go czeka. Że będzie chodził i rozdawał różnym ludziom 250 tysięcy dolarów. Jeszcze wtedy myślał, że pewnie będę miał 100 tysięcy i na tym mi się zatrzyma. <clears throat> Ale nie. Nie zatrzymało mu się to na tym. Rosło, aż rosło, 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 aż dostał pierwszy swój srebrny przycisk. Akt piąty. Cena sukcesu. Jimmy siedział sam, zmęczony, przeglądał komentarze, niektóre negatywne, niektóre pozytywne. Taka rola, powiadał. Kiedy twoje życie oglądają miliony, każda rzecz oraz dobra rzecz ma swoją cenę. Nieważne, czy ona jest zła, czy dobra, ale cena. Najbardziej cenią się te dobre rzeczy.
Przyjaciele Jimmy'ego mówią, że martwią się o jego zdrowie. Jimmy odpowiada spokojnie. Nie robię tego dla sławy. Robię to po to, żeby świat był trochę lepszy niż wczoraj. Oraz 5 lat temu. Oraz 10. Oraz 15. Tak powiadał Jimmy. I nie chcę wam tu mówić różnych takich jakichś rzeczy o Jimmy. Jest to po prostu jego biografia. Akt piąty. Dziedzictwo. Jest to już ostatni akt. Kiedy dorosły Jimmy w wieku 25 lat spojrzał w kamerę. Jimmy powiada: Kiedy zaczynałem, chciałem mieć tylko 1000 subskrybentów. Teraz chcę, żeby każdy, kto to ogląda, uwierzył, że może też coś zmienić. Naprawdę. Tak powiadał Jimmy. A powiem wam jedną rzecz. Jimmy, żeby to zrobić, musiał włożyć w to wiele pracy. Jeśli wam nie wychodzi, jeśli coś, nie poddawajcie się, tak jak Jimmy. Idźcie dalej, walczcie. Nie chodzi o wyświetlenia, chodzi o wpływ na świat. To jest właśnie Mr. Beast. A jego prawdziwe imię to Jimmy Donaldson. Dziękuję wam, widzowie, za cały film. I na razie.